Mój podfolder z pobranymi ciuchami do Sims trzy wygląda tak. Mam ich dużo, ale plików jest tylko dwadzieścia. W tym filmie pokażę Wam, jak skompresować kilka plików w jeden, aby upłynnić grę. Kompresja sprawia, że gra nie musi czytać tak wielu plików, których nazwy w większości zawierają znaki specjalne, typu nawiasy, podłogi lub gwiazdki, ale o tym wspomnę jeszcze później. Drugą zaletą łączenia plików w jeden jest ich rozmiar. Po kompresji plik waży mniej niż osobny folder zawierający ten sam custom content, ale z elementami wyjętymi na zewnątrz. Aby skompresować pliki, potrzebujecie Sims trzy Package Editor, do którego link znajdziecie w opisie. Zacznijmy od stworzenia nowego folderu. Żeby się potem nie pomylić ani nie motać co do czego, nazwijcie go tak jak chcecie, aby się nazywał końcowy plik, który trafi do folderu mods. Ja dla przykładu nazwałam mój ciuchy jeden, bo wiem, że tych folderów będzie kilka. Lubię mieć wszystko posortowane typu buty do butów czy włosy do włosów. Ale jeśli nie potrzebujecie takiego porządku, to spokojnie możecie połączyć różne pliki. Przenieście sobie ten folder na przykład na pendrive'a i absolutnie nigdy w życiu nie usuwajcie. Gdy będziecie chcieli usunąć custom content, to łatwiej będzie Wam go znaleźć. Do naszego utworzonego folderu przenieście elementy, które chcecie połączyć. Najlepiej, jeśli ten folder nie będzie przekraczał trzystu megabajtów, bo wtedy będzie się ładować dłużej. Otwieramy pobrany program i w zakładce File tworzymy nowy projekt. Następnie klikamy Resource, Import, as D B C. Szukamy folderu, do którego przenieśliśmy nasz custom content i zaznaczamy wszystkie pliki. Pokaże się kolejne okienko, gdzie wpisujemy tą samą nazwę co utworzony folder. Akceptujemy i teraz program ładuje wszystkie elementy. Może to trochę potrwać, więc musicie być cierpliwi. Po zakończeniu pokaże nam wszystkie załadowane pliki. Zamykamy program i wchodzimy do naszego folderu. Szukamy tam nowego pliku, który przenosimy do folderu mods. Koniecznie sprawdźcie jego wielkość, bo czasami zdarza się, że po kompresji plik waży tyle samo lub nawet więcej. Wtedy lepiej jest zostawić te elementy na wierzchu, a jedynie zmienić ich nazwę. A jak to zrobić w szybki i łatwy sposób, opowiem Wam za chwilę. Uwaga! Kompresujcie tylko mody typu ubrania, włosy, makijaż czy rzeczy z trybu kupowania. Nie róbcie tego z N R A S-em lub innymi modami jakkolwiek wpływającymi na rozgrywkę. Ale co jeśli kompresja nie zmniejszyła wagi pliku? Jak wspomniałam, sposób ten nie zawsze może działać. Ale nic straconego, to da się jeszcze uratować. W tym celu potrzebujemy programu Bulk Rename Utility. Pozwala on na usunięcie z nazw znaków specjalnych, które utrudniają działanie gry z wielu plików naraz. Otwieramy go i wybieramy folder z plikami, którym chcemy zmienić nazwę. W okienku poniżej pokazały się wszystkie elementy. Zaznaczamy całość, a następnie skupiamy się na części o tytule Remove. W miejscu Chars naciskamy spację i zaznaczamy okienko Sym. Następnie w prawym dolnym rogu klikamy Rename i gotowe. Wszystkie pliki zostały zmienione. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam pomógł.
Ja gdy odkryłam te dwa sposoby, nie mogłam uwierzyć, że ta gra jest w stanie chodzić tak płynnie. A jeśli jesteś na tym kanale pierwszy raz, to tak nieśmiało zachęcę Cię do zobaczenia innych moich filmów, na przykład seria Legacy Challenge w Sims jeden lub wyzwanie alimenciarza w Sims trzy i już niedługo w Inzoi. Pa, pa!